Siemanko, z tej strony Krzywy, witam was w kolejnym odcinku Co w trawie piszczu. Ale zanim przejdę do głównej części odcinka i zanim odpowiemy sobie na komentarze, pamiętajcie, że wypadałoby zasubskrybować pewien kanał. Nie wiecie jaki? Jak to? Lewy, przypomnij im. Piłkarzyki? No właśnie, no właśnie. Klikajcie, klikajcie. Okej, sprawdźmy sobie w takim razie, co w komentarzach piszczu. Kasper Mórz, stań na głowie. Nic bardziej prostego. W tym momencie polecam wcisnąć pauzę i przeczytać wierszyk Ignacego, który nawiązuje ogólnie do tego, co dzieje się na piłkarzykach, na live'ach, na grupie. Polecam. Dziękujemy, Ignacy. A Loki ma dla mnie challenge, który polega na tym, żeby w tym odcinku używać jak najwięcej słów z literą R. Brawa za kreatywność, bardzo mi się ten challenge podobał, jednakże z uwagi na to, żebyście wy cokolwiek zrozumieli z tego odcinka, lepiej tego nie będę robił. Tutaj Max Kałużny ma dla mnie pewien challenge, który polega na wypowiedzeniu pewnego zdania. Ale dlaczego ja mam kłamać? Dlaczego mam powiedzieć tak nieprawdziwe zdanie? Nie wiem. Nie wiem. Pan Tadeusz. Krzywy, zrób Hot Piszczel Challenge. Wiesz co, lepiej tego nie będę robił, bo już na YouTubie parę takich challenge'y z piszczelem było i one za dobrze się nie kończyły.
A teraz uderzę piszczelem w drewnianą belę. Piszczel, o kur...
Magdalena Kaczmarzyk ma do mnie pytanie. W autobusie jechało dwadzieścia osób, dwa plus dwa równa się cztery. Jaka jest ulubiona cyfra alfabetu Wawrzyniaka? Pies. Było już wiele nieudanych pomników stworzonych na cześć piłkarzy. Chyba najbardziej w pamięć wrył nam się Ronaldo i Salah. A ostatnio powstała kolejna nieudana podobizna, tym razem na cześć Davida Beckhama. Oczywiście wszystko to zostało upozorowane na potrzeby programu Late Late Show prowadzonego przez Jamesa Cordena. A więc zobaczmy to razem, jaką minę miał Becks.
David Beckham.
Gareth Bale obecnie w formie nie jest, to trzeba sobie przyznać. Ale kiedyś był i to w jakiej? Pamiętacie tą legendarną bramkę?
Bueno, la sacó al final Coentrao.
Sí, bueno, la ha sacado entre otras cosas.
Coentrao, Bale, pedían falta de Bartra, corre más Bale que Bartra, sigue Bale con el balón, Bale dentro del área, sigue Bale.
¡Déjalo!
Akcja ta stała się na tyle ikoniczna, że znalazła już swoich naśladowców.
Fabio, vámonos.
La pelota larga, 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 larga para la carrera de Gareth Bale, que va a ganar.
¡Qué carrera!
Gana la carrera Gareth Bale dentro del área. Ahí está Bale, ahí está Bale, ahí está Bale.
¡Qué gol! ¡Qué gol de
Kibice Schalke nie mają za sobą łatwego tygodnia. Najpierw przyjechali do Manchesteru i nie umieli znaleźć sobie innej rozrywki poza tarzaniem się w błocie.
Potem ich drużyna przegrała zero siedem, a kiedy już nastał czas na powrót do domu, to musieli wrócić takim samolotem. Słuchajcie, teraz filmik, który jest absolutnym hitem. Po prostu hit! A przynajmniej dla mnie. Z tego miejsca oczywiście podziękowania dla Arka, który wrzucił ten filmik na naszą grupę. Jak zawsze link do grupy w opisie. Przed Wami losowanie Pucharu Polski w futsalu.
Także, panie prezesie, myślę, że można śmiało przystąpić do losowania.
Przystępujemy.
No i to będzie rekord Bielsko-Biała. Może do kamery pokażę.
Tutaj niespodzianki jak najbardziej mile widziane.
Się zdarzają. Zdecydowanie tak.
I po co podgrzewane kuleczki UEFA? Jak można wszystko ułożyć obok siebie i po prostu nie mieszać, tylko wyciągać. No, UEFA może się uczyć od P Z P N u, jak ustawiać losowania. Kolejny filmik, który również dostałem od Arka na grupie, dzięki Arek, to swoiste wyśmianie piłkarzy symulujących na boisku. I brawa dla tego zawodnika, bo jak widzieliście, sam miał powody do tego, żeby coś przyaktorzyć, ale nie zrobił. W ogóle to na naszej grupie można znaleźć tyle ciekawych informacji, dyskusji, śmiesznych filmików, memów. No właśnie. Bartek zdradził nam na naszej grupie, jaką tajną broń na Barcelonę szykuje Ole Gunnar. Pozdro kaczka. I uwaga, tak, kolejna rzecz z grupy, tym razem od Marcelego, który pokazał, w jaki sposób gracze Swansea ostatnio próbują wykonywać karne. I kolejny filmik, który tym razem dostałem od Maćka, spokojnie, tym razem nie z grupy. Kolejny filmik, który jest dowodem na to, że w przyszłości po boiskach nie będą biegać piłkarze, tylko piłkarskie roboty. I jeszcze raz wielkie podziękowania dla Maćka za filmik, w którym możemy się nauczyć, jak być dobrym kibicem i dobrym ojcem. Kolejny odcinek Piszcza i znowu Balotelli. Ten chłopak jest ostatnio w takiej formie, że Olympique Marsylia stworzyła o nim piosenkę.
Ooh, why always me? Ooh, oh, like I'm Balotelli. Ooh, oh, why always me? Ooh, oh, like I'm Balotelli.
Jak już jesteśmy w temacie Balotellego, to Włoch udowadnia, że potrafi żonglować wszystkim. Ostatnio wziął się za papier toaletowy,
Telly, telly, yeah, why always me? Ooh, Ooh, oh, like I'm Balotelli.
I za batata. Boję się, co będzie następne. I to by było na tyle w tym odcinku Co w trawie piszczu. Wielkie dzięki za ostatnie komentarze pod filmem. Było ich naprawdę bardzo, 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 bardzo dużo. Prosiłbym o powtórkę pod tym odcinkiem. Zapraszam na nasze social media. Wszystkie linki w opisie. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie. Wielkie dzięki. Na razie. Cześć.